O tak! Sukces! Muszę obudzić przyjaciół z ich siestas i im opowiedzieć.
Ja też spadam, pa!
Jesteś cała? Nie dopadły twoich silnych, wspaniałych... Znaczy, wszystko gra?
Tak, dziękuję.
Uuu, doskonale wiem, co tu się dzieje. Widzisz, Abi, od kiedy się urodził, Heath miał talent do władania żywiołem ognia. Nie było rzeczy, której nie potrafiłby rozpalić. Grzebał w nosie, żeby podpalać swoje gile.
Tato!
Też grzebałam w nosie tylko po to, by je zamrozić. Muszę pomóc mamie, żeby chochliki się nie wydostały. Do zobaczenia, Heath.
To powinienem już iść.
Nie, Heath, proszę. Uuu, to też dziwne słowo. Przepraszam. Tak się to mówi, tak? Wiem, że rodzice bywają trudni. W końcu mój ojciec Kronos nie cierpi mnie i reszty dzieci. To długa historia, dużo zwrotów akcji w stylu greckich mitów. Wiem, że nie mogę żądać naprawy naszej relacji, ale i tak postaram się poprawić. Nawet kazałem, e, poprosiłem asystenta, by umówił mnie na terapię, tak jak mi radziłeś.
Jeśli chcesz coś zmienić, wiem, od czego zacząć.